Pracujesz przy komputerze? Bolą Cię barki? Mam na to rozwiązanie. Postęp technologiczny to rzecz, która ułatwiła życie nam wszystkim. Gdyby nie to, nie mielibyśmy tak naprawdę możliwości robić tego, co robię teraz. Ale niesie to też za sobą pewne bardzo negatywne korzyści w oddziaływaniu długofalowym, długotrwałym na nasze ciało. Mówię o tym, co potocznie zwane jest zespołem Samsunga Apple'a, tudzież postawą komputerowca, czyli pochylona klatka piersiowa, wyciągnięta szyja i wszystkie idące za tym dolegliwości związane z układem ruchu. Czy jest to duży problem w ujęciu globalnym? Jak najbardziej tak, ponieważ już młodzież wygląda niestety jak karykatura człowieka i aby temu przeciwdziałać, wystarczą tak naprawdę 4 ćwiczenia, które będą robione systematycznie, codziennie, a całość nie zabierze Ci więcej jak 10 do 15 minut. Praca przy biurku, przy komputerze to rzecz, która jest nagminna teraz dla większości osób i co za tym idzie, problemy, o których będę mówił, nie są czymś niesamowicie niespotykanym. Chodzi tu tak naprawdę o zamknięcie całości, czyli powrót do pozycji tej, w którą moglibyśmy nazwać de facto embrionalną, czyli skurczenie całej postawy wraz z rozluźnieniem i nadmiernym napięciem różnych grup mięśniowych. Musimy tu rozróżnić sobie dwie strony. Cała część z przodu, głównie klatka piersiowa, mięśnie piersiowe, mają przewagę włókien szybko kurczliwych, więc przy braku ruchu, braku używania będą się skracać. Z kolei to wszystko, co znajduje się z tyłu, czyli mięśnie ustalające łopatki, w przewadze są wolno kurczliwe, czyli one przy braku ruchu i braku napięcia będą się z kolei rozluźniać. Wszystko to prowadzi do tego, że mamy wysuniętą głowę kości ramieniowej do przodu, mało ruchomą łopatkę, usztywniony kręgosłup i ogrom problemów, które można załatwić tak naprawdę domową gimnastyką, a wiele osób niestety traci tutaj mnóstwo czasu, życia, jak i również pieniędzy na najczęściej mało skuteczne terapie. Przeciwdziałanie zespołowi Samsunga Apple'a będzie tak naprawdę zabawą na dwie różne strony, ponieważ u jednych osób dużo mocniej trzeba będzie popracować nad wzmocnieniem mięśni, u innych z kolei nad tym, aby rozruszać kręgosłup, łopatki i ogólnie można powiedzieć obręcz barkową. Sekwencja tak czy siak będzie działać na tej samej zasadzie. Najpierw musimy uruchomić kręgosłup, aby łopatka mogła bezpośrednio ślizgać się po żebrach, a dzieje się to tylko i wyłącznie wtedy, kiedy kręgosłup piersiowy jest możliwie jak najbardziej prosty.
Opcji na tego typu działanie znajdziecie na pewno mnóstwo na internecie, jak i również na moim kanale, ale to, co chciałem tutaj zaproponować, będzie wersją pewnego uproszczenia, jak i zarazem wymuszenia pracy tą, którą chcę, abyście robili. Zaczynamy z klęku, gdzie nogi będą rozstawione szeroko i ramiona ustawiamy na tyle daleko, aby napierając zablokować tym samym odcinek lędźwiowy. Następnie chwytamy się za żebro, tak jakbyśmy sięgali ręką pod pachę do boku i skręcamy całe ciało raz na jedną stronę, raz na drugą stronę. W momencie obrotu barkiem do dołu patrzymy w kierunku sufitu, w momencie obrotu barkiem ku górze również patrzymy w kierunku sufitu. Ten ruch rotacyjny będzie wymuszać to, że rozciągamy większość mięśni, która będzie powodować, że odcinek zostaje przykurczony i nie ma możliwości na to, aby się odprostował i ruszał dalej. Punktem numer 2 będzie tak naprawdę rozruszanie, jakby otwieranie klatki piersiowej, ale poprzez aktywne wzmacnianie mięśni znajdujących się na grzbiecie, czyli mięśni ustalających łopatki. Do tego potrzebujemy coś, co będziecie mogli podłożyć sobie pod czoło, gdyż musicie wylądować w leżeniu przodem. Czoło opieramy o podłoże i następnie ręce układamy sobie na lędźwiach. Ruch, który będziecie mieli za zadanie wykonać, będzie zabranie barków dookoła, ściśnięcie możliwie jak najbardziej mięśni, które znajdują się pomiędzy łopatkami, tak jakbyście chcieli wyciągnąć łokcie w kierunku sufitu lub nawet zawiązać je na supełek albo pętelkę sobie za plecami. Całość w ruchu wygląda w następujący sposób. Jak widać na załączonym obrazku, nie jest to niesamowicie skomplikowane, aczkolwiek dla osób, które są poblokowane jednak w tej części, będzie to sprawiało dosyć duże problemy, zwłaszcza że jeśli ćwiczymy, najczęściej idzie w ruch klateczka i biceps, czyli wszystko, co skracając się będzie powodowało zamykanie, można powiedzieć, obręczy barkowej do przodu. Jeśli chcemy to odprostować, musimy pociągnąć całość za siebie do momentu, gdzie mamy gładką powierzchnię między mięśniem piersiowym a naramiennym. Dzięki takiemu układowi możecie następnie dalej wzmacniać mięśnie ustalające łopatki i tym samym usprawnić działanie obręczy barkowej. Obręcz barkowa ma bardzo duże możliwości, jeśli chodzi o ruch. Zresztą wystarczy spojrzeć, że jest to chyba jedyny staw, który ma aż tak szeroki wachlarz, jeśli chodzi o zakres. Ćwiczenie, które pomoże Wam tak naprawdę usprawnić całość, będzie działało na zasadzie wzmacniania izometrycznego. Będą to wznosy ramion, które mają przypominać wtedy wraz z ułożeniem całego ciała alfabet. Zaczynamy od litery I, przechodzimy do litery V, następnie do litery T, kończąc na literce A. Każde z nich będzie w pewnym sensie wzmacniać dalej cały kompleks obręczy barkowej, głównie mięśni ustalających łopatkę i stabilizujących cały ruch, jeśli chodzi o bark. I układ ten nie jest przypadkowy, gdyż przejście z jednego do drugiego, trzeciego, czwartego są to poniekąd ćwiartki, które będą ten kąt opracowywać możliwie najdalej od tułowia, trochę bliżej, w poziomie do, jeszcze bliżej do, następnie musimy przejść do zupełnie innych ruchów. Najlepszą opcją na wykorzystanie tego ćwiczenia będzie praca sekwencyjna, gdzie przechodzimy z jednego, drugiego, trzeciego do czwartego, gdzie staramy się nabudować jak najdłuższy czas pracy. Zaczynajcie od 10 sekund, ale pracujemy tutaj z jednym bardzo dużym warunkiem. Ramię jest wyciągnięte możliwie jak najdalej i cały czas utrzymane proste. Podgięte łokcie automatycznie przenoszą napięcie na zupełnie inne struktury i niestety nie przyniesie to rezultatu. Jeśli nie jesteście w stanie przykładowo osiągnąć prostej linii w tym układzie, zacznijcie od czegoś, na co pozwala Wam w danym momencie Wasze ciało i wraz z przebiegiem czasu stopniowo progresujcie sobie, zwiększając tutaj możliwy zakres lub ilość powtórzeń i czasu. 10 do 30 sekund będzie tutaj wystarczające. Dla kogoś, kto chce mieć absolutną i stuprocentową pewność, że jest naprawdę mocny w tych kwestiach, utrzymanie minuty w każdym z możliwych tutaj czterech zaprezentowanych układów gwarantuje, że te mięśnie będą naprawdę działały na wysokim poziomie. Jeden z możliwych dodatków będzie tutaj jeszcze praca albo czołem skierowanym do dołu, albo z głową uniesioną. Całość w ruchu wygląda mniej więcej tak, gdzie zaczynając od litery I przechodzimy do litery V, następnie do litery T. Co jest ważne, nie ściągajcie ramion poniżej osi barku, tylko trzymamy wszystko, aby łokieć i bark były w jednej linii.
Następnie obracamy ramiona do dołu i przechodzimy do literki A. Każde z wymienionych tutaj ćwiczeń będzie charakteryzować się jedną wspólną cechą, a mianowicie niezależnie od ułożenia ramion, za każdym razem próbujecie złączyć łopatki razem do środka i wyciągnąć ramię możliwie jak najdalej od ciała. Elementem wieńczącym całą tą kombinację będzie ruch, pozycja zapożyczony bezpośrednio z jogi, a mianowicie pies z głową w dół, z tym, że wariant na nogach ugiętych w kolanach, aby móc maksymalnie prostować odcinek piersiowy kręgosłupa. Z drugiej strony jest to ćwiczenie, które będzie wspomagać ślizgowy ruch łopatki, jeśli chodzi o pionową płaszczyznę po żebrach. Całość w ruchu wygląda w następujący sposób. Zadrzyjcie palce stóp, mocno wciśnijcie je w ziemię. Zacznijcie wypychać biodra możliwie jak najwyżej do sufitu. Rozepchnijcie lekko uda i nasadą dłoni napierajcie do momentu, gdzie klatkę piersiową wciśniecie możliwie najbliżej do swoich nóg. Wracamy do dołu tak, aby kolana były jakby punktem początkowym, końcowym, jednocześnie pozwalają one Wam na rozluźnienie całości. Kluczem do usprawnienia obręczy barkowej będzie zrozumienie funkcji kręgosłupa. Dopóty, dopóki nie będzie on prosty, reszta elementów, które tutaj są zawarte, niewiele dadzą. Zatem ćwiczenie numer 1 i numer 4 będą tutaj kluczowymi. Dodatki typu otwieranie klatki i aktywne wzmacnianie mięśni ustalających łopatkę będzie rzeczą równie ważną, aczkolwiek bez odpowiedniego ułożenia kręgosłupa niestety nie przyniesie to zamierzonego rezultatu. Podsumowując, systematyczność jest kluczem, jeśli chodzi o dbanie o zdrowie, zwłaszcza jeśli mówimy o układzie ruchu. Taka domowa terapia ruchem jest tania, ogólnodostępna i zasadniczo zawsze działa, ale tylko pod jednym warunkiem. Robicie to systematycznie, cały czas, delikatnie przesuwając sobie poprzeczkę do góry. Jeśli podoba Ci się taki sposób przekazu wiedzy, zostaw polubienie, zasubskrybuj, na pewno pomoże to w tym, aby robić jeszcze więcej takich treści i rozwijać dalej ten kanał.